Ja. No tak jak widzicie, teraz właśnie jedziemy sobie. Tu jest mało. Halo, halo. Da. Nena trochę głowa rozbolała na łodzi. A to już jest, kochani, droga normalna. Tak już wygląda cała droga na Koh Rongu. Asfaltowo droga. Betonowa, przepraszam, betonowa. No i tutaj sobie właśnie my jeździmy i zwiedzamy motorami wszystko po kolei. Przysiąda się tutaj. Tak, żebyście tam widzieli fajnie. I tu macie dżungla. A w środku dżungli droga betonowa. Także jak ktoś tam mówi, że tu jeszcze jest w ogóle dżungla normalna, to już nie słuchajcie w ogóle, bo to są brednie wszystko. Dżungla jest, ale gdzieś indziej, nie tutaj. Są miejsca, w których faktycznie nie wolno wchodzić w ogóle, ale nie tu na wyspie. No i tu sobie jedziemy dalej. Zobaczcie, jak ładnie wygląda.
Zapierdziela tą ciężarówką, że aż sztypnie. Tu ludzie się posuwają na takich skuterach, motorach, quady, nie quady, wszystko tu jeździ. Jest tego tu trochę. Go-karty. Wszystko tu jest. Na wszystkim można sobie pojeździć. No i kochani, tak to właśnie wygląda. To jest Kambodża, Koh Rong wyspa. Jedziemy z Long Beach na Sok San wyspę. Już dojeżdżamy. Już jest blisko, widzę. Zaraz wam pokażemy morze. Tak sobie właśnie, kochani, jedziemy i powoli dojeżdżamy już coraz to bliżej. No i zbliżymy się powoli już do naszego resortu. Zostało jeszcze jakieś 3 kilometry, może 4. I będziemy już na Sok San. Jest Lucia, water. Teraz, kochani, zaraz będziecie widzieć już morze. Bo jesteśmy już bardzo blisko. Zostało nam może teraz 1,5 kilometra jeszcze do nas. No i otóż to właśnie, już jesteśmy bardzo, bardzo blisko. To jest plaża, na którą sobie zawsze przyjeżdżam tutaj z turystami. Pokazuję, bo to jest fajna, czysta woda i jest tak fajnie, z dala od innych turystów, jest tu ciszej, spokojniej i tu sobie lubią turyści przyjeżdżać.
Proszę bardzo. Tak, kochani, właśnie dojeżdżamy już na Soksan. To już jest wjazd do nas. Tutaj się właśnie wjeżdża. Już wam pokażemy. Proszę. Tam jest hotel Resort Soksan. Dlatego to jest plaża Soksan. Tu jest już tabliczka Golden Beach. I teraz, kochani, zobaczcie, bo mówią, że u nas nie ma restauracji z jedzeniem, więc ja wam teraz pokażę. Tu jest jedynie wjazd taki troszeczkę górkowaty, ale tak poza tym wszystko ok. Tutaj jest nawet szkoła, kochani. Proszę bardzo. School, primary school. Understand, honey? I'm check when go here is school. Tak, kochani, tu już zobaczcie, teraz zaczną się restauracje od razu i zobaczcie, ile pojedziemy do nas i będziecie widzieć, czy naprawdę jest tak daleko. Tu jest piękna plaża Golden Beach, a tu są domki Golden Beach, proszę bardzo. Jak widzicie, to są domki Golden Beach. Plaża, jeszcze raz. A tu jest restauracja i hotel Golden Beach. A tu już są wszystko restauracje. Jedna minęliście i teraz zobaczcie, czy ja kłamię, czy ktoś inny kłamie. Proszę bardzo. Włoska restauracja jest tutaj. Pierwsza. To jest jedna. Proszę. Tu jest druga, Tymon. Restauracja. Proszę. Tutaj, kochani, jest chińska restauracja. Zaraz wam pokażemy. Proszę bardzo. Chińska. Tu są gokardy.
Tutaj jest kolejna restauracja, kochani, do której bardzo często przychodzimy pojeść. Akurat zamknięto, widzę, że chyba się zamknęli teraz z powodu pewnie tego, że... Ale tu jest, proszę, kolejna restauracja obok naszego budynku już praktycznie. Tu jest nasz kolega. Hello. Stop, stop! Tu jest kolejna restauracja, kochani. A tu już jest nasz dom. Tu jesteśmy my. Hello. Muszę na razie pokazać. Później pokażemy reszta. Tu mamy pana, który dowozi z
Long Set.
Long Set na Sok San. Tak możecie dojechać takim samochodem. Proszę bardzo. Dziękuję na razie serdecznie i do usłyszenia. Pozdrawiam. Hany z Kambodży.